Komunie już były, wiem, ale opowiem historię mojej komunii. Po kościele wszyscy jedzą, gadają, śmieją się i inne gówno, ale nie o tym. Przyszedł czas na prezenty. Prawie od wszystkich dostałem pieniądze. Od babci zegarek po dziadku, a od starych jakiś duży karton, który mnie najbardziej interesował. Była to hulajnoga elektryczna. W końcu mogłem jeździć z kolegami, którzy już je mieli. Jeszcze tego samego dnia pojechałem ją przetestować. Wyjechałem baterię do zera. Stary powiedział, że mam ją ładować przed domem, bo niby słyszał, że komuś hulajka wybuchła w domu podczas ładowania. Nie przeszkadzało mi to. Następnego dnia, gdy wyszedłem z domu, zobaczyłem, jak gołębie srają na hulajkę. Ogólnie ten problem mamy od lat. Kiedyś nasz sąsiad, który mieszkał po drugiej stronie, hodował gołębie i pewnego razu mu spierniczyły z klatek. Od tego czasu latają i srają. Gdy czyściłem hulajkę z gówna, przyszła babełę i zapytała, czy może ją pożyczyć. Chcę skoczyć do sklepu po kartofle. Zgodziłem się. Zaczęła zapierniczać jak jakiś pirat drogowy. Nie zważała na nic. Zacząłem się martwić o hulajkę. Wróciła z dwiema torbami kartofli na kierownicy. Oglądam hulajkę i zauważam, że jest lekko obrysowana. Na szczęście nie było to tak widoczne. Starym nic nie powiedziałem. Pojechałem pojeździć z kolegami. Następnie odstawiłem hulajkę do ładowania. Następnego dnia, gdy tylko wstałem, zobaczyłem, że hulajka znów jest obsrana. Wyszedłem i zacząłem odstraszać te chujestwo. Gdy znów czyściłem hulajkę z gówna, przyszła babełę i pyta o to co wczoraj. Czy pożyczę na chwilę hulajkę? Niechętnie, ale się zgodziłem. Znów zacząłem się o nią martwić. Babełę wróciła po godzinie, ale hulajka miała przekrzywioną kierownicę. Tym razem powiedziałem o tym staremu. Stary powiedział, że naprawi kierownicę i odłączy hamulce. Mam ją pożyczyć babełę, gdy poprosi, żeby ją rozjebała i kupiła nową. I tak się stało. Babełę pożyczyła hulajkę. Tym razem bardzo chętnie ją pożyczyłem. Po 4 godzinach wróciła na pieszo z hulajnogą w rękach. Stary wydarł japę, że ma odkupić nową. Babełę nie miała wyjścia. Zamówiła nową, droższą. Ale to jeszcze nie koniec. Wpadłem na pomysł, jak uprzykrzyć jej życie. Skoro gołębie lubią srać po obiektach, które stoją w miejscu, to czemu by im tego nie zapewnić? Zrobiłem stracha na wróble bardzo mocno przypominającego moją babełę. Pojechałem do pana Mirka, który hoduje gołębie. Mieszka teraz gdzie indziej. Zapytałem, czy wytresuje gołębie tak, żeby srały na tego stracha. Musiałem słono zapłacić, ale wytresował i wypuścił kilkanaście gołębi. Te mądre ptaki teraz jak widzą moją babełę wychodzącą albo wchodzącą do domu, to po niej srają. Jest to ich nowy cel. Podążają za nią, jak tylko wyjdzie z domu. Nie ma ucieczki. Dzięki temu zawsze jest obsrana.